Dzień dobry Państwa i moim gościem w RMF i na rmf24.pl jest marszałek Senatu Stanisław Karczewski. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ja wiem, że pan nie oglądał, ale więc zasadniczo zostawmy tę debatę, ale kto byłby dla Polski lepszy? Hillary Clinton czy Donald Trump?
Padały już różne odpowiedzi, ale ja powiem tak, że rząd polski i Polacy i my wszyscy musimy współpracować z każdym prezydentem i mam nadzieję, że nasza współpraca z prezydentem, każdym wybranym prezydentem Stanów Zjednoczonych będzie dobra.
No to jest tak dyplomatyczna odpowiedź, że nawet nie wiem, co pan chciał przez to powiedzieć.
Nie, no chciałem powiedzieć przez to, że będziemy naprawdę współpracować i pracować z każdym prezydentem. To jest nasz obowiązek również i tak będzie. No, z każdym prezydentem do tej pory współpracowaliśmy i również każdy rząd polski będzie współpracował i musi współpracować dobrze z prezydentem Stanów Zjednoczonych.
W ostatnim tygodniu...
I też panie redaktorze, bo oczywiście, że nie słuchałem tej debaty, bo spałem. Chciałem się wyspać i przyjść do pana i do państwa wyspany, ale wiem, bo czytałem o tej debacie, że ona nie przyniosła żadnych wstrząsów na scenie politycznej, że nie była jakąś przełomową, nie była jakimś przełomowym momentem. No i zobaczymy. No kampania trwa, zobaczymy, kto zostanie.
Zostawmy Amerykę, wróćmy do Polski. W ostatnim tygodniku w sieci Marta Kaczyńska pisze: wprowadzenie całkowitego zakazu przerywania ciąży skaże wiele kobiet na aborcyjne podziemie. Jest to rozwiązanie zwyczajnie okrutne wobec rodzin i pisze, że kobiety powinny mieć zagwarantowaną możliwość podjęcia świadomej decyzji. Czy to nie jest problem dla was?
Panie redaktorze, to no, żaden problem. No, to również w Prawie i Sprawiedliwości wśród polityków, no bo Marta Kaczyńska nie jest politykiem. Marta Kaczyńska jest córką świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Ma swoją rubrykę w sieci, zawsze czytam. Jeszcze tego nie czytałem, nie miałem wczoraj czasu. Na pewno przeczytam w szczegółach. Natomiast politycy Prawa i Sprawiedliwości mają jasne stanowisko od początku. No, u nas nie obowiązuje dyscyplina w tym zakresie. Każdy głosuje według swojego sumienia. Każdy postępuje i każdy przyciska przycisk tak, jak mówi mu sumienie. Są różne głosy, różnie ludzie myślą, również w Prawie i Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość jest formacją, w której
Panie marszałku, pan rozumiem, jest senatorem, to oczywiste, nie posłem. I to nie pan o tym decydował, ale posłowie PiS odrzucili w pierwszym czytaniu obywatelski projekt liberalizujący, zezwalający na dokonywanie przerwania ciąży. Obiecywaliście, i to <laughs> 2 dni wcześniej obiecywał marszałek Terlecki, obiecywaliście, że nie odrzucicie takich projektów.
kierownictwo klubu, z tego co wiem, głosowało za przyjęciem tego i dalszym przekazaniem do czytania.
Panie marszałku, ale pan...
Ale tak było. Ale tak było. Ale ja podaję fakt. Pan mówi o faktach, ja też mówię o faktach.
Tak było. No ale to porozmawiajmy o faktach. Pan sobie wyobraża, że posłowie zdecydowaliby się na taki gest realnego nieposłuszeństwa wobec Jarosława Kaczyńskiego?
Ale właśnie to jest dowód, panie redaktorze, na to, że naprawdę głosujemy według swojego sumienia i według tego, co myślimy.
Ale nie...
No tak było również i w tym przypadku. Bardzo często tak jest.
I co, i będziecie teraz odrzucać projekty obywatelskie, jeśli wam się nie spodobają?
No. Nie będzie, panie redaktorze, no będziemy, tak jak obiecywaliśmy, tak będziemy robić. Będziemy obywatelskie projekty podawać obróbce sejmowej.
Ale zostawmy te obywatelskie projekty, bo ja mam wrażenie, że to jest taki element kolejnej obietnicy, może nie najważniejszej PiSu, z którą macie kłopot.
Panie redaktorze, nie chcę powiedzieć, że wszystkie obietnice realizujemy, ale większość już zrealizowaliśmy. Będziemy wprowadzać te pozostałe.
Na przykład odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa.
Tego, ale ja wiem, ale ja byłem szefem kampanii wyborczej, ani razu o tym nie mówiliśmy. Spółki, ja nie mówiłem, ale ja nie mówiłem.
O, nieprawda. To ja mogę panu pokazać program.
Dobrze, ale to panie redaktorze, jak wyglądały spółki Skarbu Państwa, jak były obsadzane, jak były przez kolesiów Platformy Obywatelskiej od początku do końca. Pan Grad, jego przyjaciele, koledzy, właściwie można wymienić cały jego gabinet, który został zatrudniony w spółkach Skarbu Państwa.
Mhm.
My przystąpiliśmy do dobrej zmiany również w zakresie spółek. Nie wszystko wyszło dobrze.
Pan to naprawdę jeszcze nazywa dobrą zmianą?
Nie Oczywiście. Zmniejszyliśmy wynagrodzenia, zmniejszyliśmy możliwość zasiadania w spółkach.
I zatrudniliśmy kilkuset pociotków i znajomych.
I jest to krok bardzo... Jest to, nie nie, sorry, nie ma tam, panie redaktorze, proszę mi wymienić, że ktoś tam jest, ktoś jest z rodziny czy jakiegoś polityka, polityków, są pojedyncze osoby, ale to są naprawdę fachowcy, no więc te osoby mogą zasiadać, są naprawdę.
To, że pańskiej rodziny. Jezus Maria. Ale ja już to słyszałem. Była taka partia, nazywała się PSL. Oni też mówili, że no, rodzina posła też musi gdzieś pracować.
Ale to, panie redaktorze, w tej chwili to, co się dzieje wokół, że tak, wyciągnęliśmy wnioski.
Fachowcy.
Nikt nie jest, nobody's is perfect. Również i Prawo i Sprawiedliwość. Popełniamy błędy. W jakim zakresie popełniono błędy? Minister skarbu został odwołany. Zmiany w spółkach również nastąpią, bo to pani premier zapowiedziała.
To porozmawiamy o tym.
I
A czy nastąpią zmiany w rządzie?
pani premier zapowiedziała taką zmianę, czy takie zmiany i czekamy cierpliwie. To pani premier ocenia ministrów. Taka ocena jest konieczna. To tak jak i z każdej, tak jak w każdej, to panie redaktorze, tak jak w każdej drużynie.
Ale panie marszałku, ale dobrze, ale to po co jest ta rekonstrukcja?
Drużyna Prawa i Sprawiedliwości też podlega ocenie. Dokonujemy takiej oceny. Jeśli jest okej, to dalej działamy. Jeśli coś jest robione zbyt wolno, to prosimy o przyspieszenie, a jeśli coś nie wychodzi, no to dokonujemy zmiany. To jest tak jak w drużynie piłkarskiej.
Ale w drużynie piłka...
Nawet jeśli jest dobry wynik, jak jest jakiś zawodnik zmęczony, albo przeszkadza drużynie, albo gorzej robi, wolniej, zostaje.
A który zawodnik przeszkadza drużynie Prawa i Sprawiedliwości?
A to nie, ale może nie przeszkadza. Nie, ja mówię, ja żaden. Jeśli chodzi o ministrów, ja muszę powiedzieć, że jestem zadowolony ze wszystkich ministrów i wszyscy ministrowie pracują dobrze, ale to jest ocena pani minister, bo pani minister, pani premier oczywiście, przepraszam, pani premier, pani I pani premier dokonuje takiej oceny.
A. To po co... Panie marszałku, no to po co jakiekolwiek zmiany? Pani premier. Proszę.
To jest zupełnie naturalne i zawsze tak było.
Dobrze, według badań,
Minął rok, czy mija rok, niebawem będziemy mieli rok. Jest to taki okres dobry do oceny i taka ocena.
panie marszałku, według badań najgorszym ministrem jest Antoni Macierewicz. Kolejne miejsca zajmują Zbigniew Ziobro i Anna Zalewska.
No ale akurat to są bardzo dobrzy ministrowie. Ja bardzo wysoko cenię całą tą trójkę.
Czyli, kochani Polacy, nic nie wiecie, marszałek Karczewski powiedział.
Nie, no, panie redaktorze, to jest ocena społeczna. Natomiast no, pani premier rządzi, jest w rządzie szefową i ona widzi tą pracę i dokona tej oceny, dokona pewnej zmiany.
A wie pan, że wyborcy PiS bardziej niż...
Nie możemy, na pewno pani premier nie dokona tych zmian na podstawie tego sondażu, to ja jestem przekonany, bo nigdy tak nie było i tak nie będzie.
Jasne. No to, ale sondaż pokazuje inną ważną rzecz, bo to rzeczywiście tutaj jest na najbardziej nielubianego, a nie na najbardziej niefachowego ministra raczej sondaż. Ale sondaż pokazuje co innego. Wyborcy PiS bardziej niż pozostali chcą rekonstrukcji.
No są bardzo i bardziej krytyczni, to dobrze. Ja zresztą wczoraj muszę panu powiedzieć, panie redaktorze, że byłem na spotkaniu z moimi wyborcami, bo podejrzewam, że to większość osób na sali była to osoby, które głosowały na Prawo i Sprawiedliwość.
Mhm.
No i poza tymi pochwałami mieliśmy również i krytyczne oceny, także też
A co poza hasłem koniec bankietowania powiedział wam Jarosław Kaczyński na posiedzeniu w Jachlance?
no, musimy się mobilizować, musimy pracować. Spotkanie było bardzo konstruktywne, wiele ciekawych, interesujących pytań. Pan redaktor się w tej chwili uśmiecha, ale te spotkania są...
No bo jak ja słyszę, że musimy pracować i się mobilizować, to nawet gdyby pana tam nie było, to mógł pan powiedzieć.
Ale panie redaktorze, tak jest, po to się spotykamy, rozmawiamy między sobą, pytamy się o niektóre ustawy, pytamy się ministrów. Mamy taką możliwość bardzo długiego kontaktu z ministrami.
Mhm.
Często posłowie, senatorowie zastanawiają się albo pytają się wręcz, dlaczego nie mogą spotkać się z ministrem, z poszczególnymi ministrami.
Więc mieli okazję sobie z wami porozmawiać. To po to to było?
Tak, to jest po to, żeby... Tak, rozmawialiśmy i debatowaliśmy.
Panie marszałku,
Powstaje również, w wyniku takich spotkań powstają również nowe pomysły, powstają nowe idee, powstaje różne...
no właśnie, ale coś powstało.
Ja widzę pewne sprawy, no one pojawią się na pewno niebawem, ale były bardzo ciekawe, interesujące, również w zakresie zdrowia, promocji zdrowia.
Ale jakie konkretnie?
To chociażby to, również to.
O właśnie, promocja zdrowia. Tam słyszałem, że pan się w to zaangażował.
Ja się angażuję w sposób naturalny, bo sam dbam bardzo o zdrowie, biegam.
No ale to co? Przybiegł pan do nas do studia?
Nie, nie biegałem, ale byłem na długim spacerze dziś, a później będę biegał, bo staram się biegać codziennie. Wszystkich zachęcam, i pana redaktora, i wszystkich słuchaczy.
Drodzy warszawiacy, <laughs> nie, ja dziękuję.
Nie tylko warszawiacy, nie no.
Drodzy warszawiacy, pobiegajcie sobie. Możecie spotkać marszałka Karczewskiego. Gdzie pan biega?
Biegam wokół swojego domu.
Wokół swojego. A gdzie pan mieszka w Warszawie? W takim dzielni?
W centrum biegam i tam biegam. Bardzo często
Warszawiacy, biegajcie po centrum.
spotykam się z różnymi reakcjami, to chcę panu powiedzieć, i dlatego nie chcę mówić, gdzie biegam. Były reakcje podobne do tych, które były w Nowym Jorku podczas wizyty pana prezydenta, także nie chcę mówić, panie redaktorze, dokładnie w którym miejscu biegam.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich.